Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w Robloxie i zagramy sobie w tryb Piggy. Jak wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, żeby nie ominął was żaden film. Odcinki co drugi dzień od 14, więc lecimy już do odcinka. Zaczynamy w domu i musimy sprawdzić, gdzie co jest, bo dołączyłem już do jakiejś gry, która była zaczęta. A tu jest wyłączony prąd. Tu chyba potrzebujemy wręcza, dawno w to nie grałem. Tutaj nie możemy <laughs> spaść, bo będzie przypał. Tutaj mamy klucz zielony. Tutaj możemy się schylić. Tam raczej nic nie będzie. Tutaj jest to. Tutaj potrzebujemy wręcza. Tutaj wszędzie są te pułapki porozstawiane. Tutaj gdzieś jest ta Piggy. O, zębatki. Zębatki na pewno się przydadzą. To wiem. Trzeba z nimi wejść na dwór. Jak to? Dobra. Musimy znaleźć coś. Tutaj widzę, że mamy klucz, który wzięła dziewczyna. Zaraz coś znajdziemy, spokojnie. Gra się dopiero zaczęła. Mamy niebieski klucz, który ja sobie wezmę, bo wiem, gdzie go użyć. Tutaj potrzebujemy niebieskiego klucza, więc sobie go od razu użyjemy. Już go nie potrzebujemy. Weźmiemy sobie zielony za to. Szukamy na zielony klucz czegoś.
Na zielony chyba jest jakiś domek. Tak, tu jest. Dobra. Użyjmy, żeby go otworzyć. Piggy za nami nie idzie. Mamy czerwony klucz. Albo pomarańczowy, czerwony, dobra. Szukamy teraz czegoś na czerwony. Uwaga, tutaj mamy wejście na czerwony. Dzięki temu, że użyliśmy czerwonego, to potrzebujemy tutaj deski. Okej. Tu mamy Piggy. Mamy Piggy, dlatego uciekamy. Okej. Tutaj już nic nie ma przecież. Mamy żółty klucz. Ale co nam dwa żółty klucz? Chyba żółty klucz był tam potrzebny. Czyli żółtego już nigdzie nie będziemy potrzebować. Mamy fioletowy. Okej. Weźmy sobie ten fioletowy. Poszukajmy czegoś na fioletowy. Czy ciebie goni Piggy? Nie, ciebie nie goni Piggy. To dobrze. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy tylko ammo, z tego co widzę. I młotek. Dobra. To się przyda. Młotek się na pewno na coś przyda. Tylko na co? Tutaj mamy klauna. I co z tym młotkiem zrobić? Tu potrzebujemy młotek. Okej. Tutaj jest biały klucz. Dobra, wręcza już używali. I tutaj leży ten wręcz. Więc sobie weźmiemy ten wręcz i otworzymy sobie tutaj do wejścia. Będziemy potrzebowali tylko kodu chyba. Tak? Tak, jeszcze kod. Tak. I uciekamy. Dobra. Szybka gierka. Wygraliśmy.
Dobra. Tym razem bierzemy od razu kuszę, bo tu leży na starcie. O Boże, dwie bliźniaczki. Mamy kuszę. Bez naboi, ale mamy kuszę. Pójdę sobie w tą stronę. Tutaj potrzebujemy klucza, klucza. Czy naprawdę on się tu respi? Co? To może przechodzić pod tym? Nie. Kurde, myślę, że on za mną nie idzie. Dobra. Lecimy na górę. Tu. Tu. Tu nic nie ma. Jak ona tu weszła? Dobra, mamy czerwony klucz. Tworzymy sobie wyjście. Mamy też fioletowy. Weźmiemy sobie tak to fioletowy. Teraz gdzie, jaki potrzeba? Tam jest świnka Pepa.
Ucieczka taktyczna. Chyba mnie zgubiła. Dobra. Teraz bym poszedł jakoś na górę. Tu, tędy. O, akurat ona spadła. Tutaj potrzeba czerwonego. To jednak bym się cofnął. O ten czerwony. Lecim po ten czerwony. Kurde, jajko tutaj jakieś mi zostawili. Naprawdę. Jakieś jajko mi zostawili. Tu mamy samochód. O, i pomarańczowy. Okej. Dobra. Tu. Tu. Nie, nie, nie. Chciałem ją wyminąć. Uwaga. Jest! Jestem Piggy. Nice. Mamy Piggy. Więc dzisiaj będziemy Piggy. Dobra. Poczekamy sobie chwilę. Przy okazji nam się energia naładuje. Dobra. Lecimy. Gdzie są typy? O, dzień dobry! Dzień dobry! Dobry, dobry, dzień dobry. Leżysz? Nice. Szukamy następnych ofiar. Gdzie nasze ofiary? Czy tutaj by ktoś chciał? Na takich pięknych widokach. Chyba tu nikogo nie ma. Halo, gdzie są ludzie? O, tutaj mamy na przykład. Dziękuję, do widzenia. Tam mamy kolejną osóbkę.
Tutaj bym zostawił pułapkę. Halo, pułapka? Czemu się nie chce postawić? Co za scam? A tutaj może? Co za scam z tymi pułapkami? Czuję się aż złukany. Tutaj mamy dziewczynę. Hello. To ja! Bye bye. Gdzie mamy kolejną osobę? Tu na dole, nawet dwie. Co to za nielegalne zbiegowisko? Dzień dobry. Hello. To ja, Informatic. Dzień dobry. Tak to się robi. Robi wrażenie. Mamy po kolejnej osobie. Ta będzie tam skakać, wiedziałem. Dobra, lecimy po następne osoby. Szukamy kolejnych. Gdzie mamy kolejną osobę? Halo? Gdzie jest zjawa? Gdzie jest zjawa? Tu jej na pewno nie ma. Dlaczego tak jest? O, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Teraz tam Będzie skakać, tylko jak podejdę. O nie. Najgorzej. Najgorzej. No proszę, uwalniaj się. Nie chcę zaciachać. O, dzień dobry. I co? Tak fajnie było, ale się skończyło. Dobra. Więc co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jak tak, to subskrybujcie, lajkujcie, a ja się z Wami żegnam. Na razie i pa pa!